Same domy prowadzimy trzy lata, natomiast od roku faktycznie intensywnie realizujemy program Kroki do domu, ale on się też zmieni. On od stycznia będzie robiony tylko i wyłącznie w formule mieszkaniowej z różnymi etapami wsparcia. Pierwsze mieszkania interwencyjne dla tych, którzy przychodzą i z programem większego zaangażowania specjalistów, później mieszkania treningowe, żeby ludzie docelowo jakby dążyli do domu, a nie do tego, żeby mieszkać w placówce. Mieszkania krótkoterminowe, długoterminowe, mieszkania ze wsparciem dla tych, którzy już są też na swoich już mieszkaniach, ale jeszcze potrzebują takiej asystentury. To wszystko po to, aby rozwiązać problem bezdomności, a nie tylko go na chwilę zgasić. Tak jak mówią nasi mieszkańcy i my naprawdę staramy się ich, ich słuchać, ale też ufamy, że oni wiedzą, o czym mówią, bo to ich najbardziej dotyczy. Oni potrzebują mieć przekonanie, że jak im się nie uda, mają gdzie wrócić, mają do kogo zadzwonić. I nie mówię tylko o kadrze, bo oni dzwonią też do siebie nawzajem jako współmieszkańcy. Natomiast yy, no, kroki do domu mają ostatecznie zakończyć się w domu i to jest naszym największym marzeniem i celem naszego programu.